Cześć, tu maszynownia. Tak jak mówiłem wcześniej, zainstaluję sobie Linuxa. Nie robiłem tego nigdy. Tyle, co mi się udało dowiedzieć z internetów, że to te dwie pierwsze opcje to od razu z pendrive'a lecą, a tu jest instalacja graficzna, czyli taka jak Windows. Nie wiem, czy mi się sformatuje normalnie sam dysk, czy będę musiał formatować. Zobaczymy. W tej jednostce wymieniłem napęd DVD, znaczy no z CD na DVD. Angielski szukamy po naszemu. Jest polski. A, czyli tu już myszką. Polska. Klawiatura polska. A czyli bardzo podobnie jak Windows, bo podejrzewam, że bez żadnych niespodzianek będzie. Już nie wiem, jak z tym dyskiem, czy mi to sformatuje, czy nie. Zaraz zobaczymy. Jestem w trakcie przebudowy trochę warsztatu. Jeszcze muszę jedno okno zamurować, żeby mieć więcej przestrzeni na narzędzia. Trochę ostatnio nie mam bardzo czasu, jeszcze Wszystkich Świętych dochodzą, ale powoli się będzie robić na pewno. A właśnie, tutaj kumpel mi mówił, że cały sprzęt on instaluje automatycznie przez sieć. Wystarczy kabel podpiąć i system sobie sterowniki sam pobiera. Także przyniosę router jutro na pewno, dzisiaj już na pewno nie, bo jestem po drugiej zmianie, to jest noc. Także przyniosę router i podepnę. No i zobaczymy. No. Też to na pewno nagram. To wrzucę to wszystko w jednym odcinku.
No właśnie. Sieci nie skonfigurowało. Nie konfiguruj sieci teraz. Chyba że to trzeba. Niech będzie Debian. Chyba że to trzeba będzie przy instalacji. Muszę sobie jeszcze porządny statyw sprawić. Tu mam na stole przymocowany telefon i każdy ruch no niech będzie maszynownia. To hasło musi być. Oj, musi być. No to dobrze. Nie tak. Okej. No właśnie, zobaczymy jak z tym dyskiem. Może jednak coś z tego będzie. W ogóle ten system ma fajne takie te narzędzia startowe do sprawdzania pamięci, całego sprzętu zainstalowanego w kompie. Fajna rzecz.
Nie wiem, na ekranie widzę taką krateczkę, ale nie umiem tego zlikwidować. Nie wiem, co to jest. Nagrywam teraz telefonem. Czego tak jest, nie wiem. Szczerze mówiąc. Jeśli ktoś to ogląda, to napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, jak to zlikwidować. I poszło. Teraz tak. Tak, to weźmiemy to. Tam nic nie mam. Ok. Tak. Ok, się formatuje. Aha, właśnie, to pod Linux jest tak samo jak pod Androida. Jak się instaluje system Androida na telefonie, to też jest ext4 partycja, typ partycji. No to przerabiałem trochę, miałem HD2, HTC. Tam był Windows. Potem doszłem już do takiej wprawy, że to dwa razy w tygodniu potrafiłem zmienić ROM Androida. Miałem i oryginalne z HTC i z innych telefonów. Fajny telefon. Wspominam go dobrze do dzisiaj. Teraz w sumie jakby mi się gdzieś udało kupić taki oryginalny, nie, jak to się nazywało? Niebrandowany. O. Ten telefonik to bym w sumie kupił. Oczywiście za jakieś w miarę dobre pieniądze. Ale bardzo fajny telefon. Coś mi tu bardzo napęd mieli. Nie wiem, czy to pójdzie, może jakaś rysa albo co, ale no. Nagrywałem w ING Burn. Tam jest z opcją sprawdzenia, niby wszystko było ok. No więc poczekamy, zobaczymy. Idzie cały czas, powoli idzie.
System zainstalowany, czyli tak, trzeba na pewno wyciągnąć płytę instalacyjną i pyknąć dalej. I poszło.
Tu mam problem z baterią. Kiedyś kupię, ustawię tą godzinę i o, dla mnie coś nowego. Ustawię tą godzinę i nie będzie tego komunikatu, no ale no datę i godzinę. Ważne. Spoko to wygląda. Pierwsze uruchomienie domyślne weźmiemy. Aha, czyli tutaj jest pewnie tak, jak czułem. Menu start, jak w windzie, katalogi, system plików. A, to pokazuje na co mamy na dysku, tak? Niewiele się to różni od windy, tak mi się wydaje. A to jest pasek szybkiego uruchamiania, to jest chyba w iOS bodajże też takie coś. Sieć nie będziemy uruchamiać. Pod prawym co my tu mamy? Właściwości. Pulpit, symbole. Nie wiem, to jest. Co to jest? Ikony? Dobra. W każdym bądź razie zainstalowany. Działa. Teraz jeszcze muszę doczytać, bo nie wiem, jak sprawdzić, czy jest wszystko zainstalowane. Chodzi mi z, jak się nazywa tutaj aktualizacji. Właśnie chodzi mi o sterowniki.
No, tu jest CNC nasze. O, to nas będzie interesować najbardziej. O, nie wiem, o co tu chodzi. O, dobra, na razie tego nie włączam, bo nie wiem, co to jest. Szczerze mówiąc, ale się dowiem. To nie wiem, to jest pulpity, czy co to jest, nie wiem też. To. O, brak połączenia sieciowego. Okej. Zrobimy jutro. Katalog użytkownika. Ok, poczytam, popatrzę, skonfigurujemy wszystko i na pewno będzie śmigać, także no. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, hej.